Siemaneczko, dzisiaj taki krótki odcineczek, ponieważ dotarł do mnie list. Jest zaadresowany tylko, jest adres mój i nie piszę od kogo. A mam teraz uzgodnionych dwa, cztery, pięć wymian i nie mam pojęcia, co to może być. Ja rozpakuję. Taki krótki odcinek, zobaczymy, co to za zagadeczka. Co tu może być? O, bramkarz. O, to jest, to jest fajna wymianka. Dobra, wszystko rozpakowane. I teraz sobie tu oglądamy. I wyciągamy po kolei, powiedzmy. To jest update, limitka Aguero z Biedry, łapcie koda, nie wiem czy nie, czy użyty, czy nie. Tu łapcie koda, nie wiem do czego, limitka Fabregasa. To są wszystko moje braki. Mario Guccio, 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 Guccio. Fajny, super stan, naprawdę już teraz wam nie polecę, bo nie powinienem tak nazwiskami, ale naprawdę godna wymiana. I Neuer, i to, to już wpadło, ale trzy limitki dochodzą, cztery, bo jeszcze chyba jedna. Bramkarz z Ekstraklasy dwanaście trzynaście i Key Player Cross, też z update'u. Także super, super. Dochodzą takie karteczki w stanie idealnym. Trzy koszuleczki fajne mam. Takie twardsze jakieś, nie takie jak zwykłe. I to wam jeszcze powiem, bo tak, zbieram Ekstraklasę dwanaście trzynaście, trzynaście czternaście i piętnaście yy, i Boże, co ja mówię, dwanaście trzynaście, trzynaście czternaście i czternaście piętnaście. No i w każdej tam edycji mam jakiś brak, jeden lub więcej. W trzynaście czternaście mam jeden brak. Yy, I Champions League zwykłe już uzbierałem i teraz update kończę, tak? Yy, Będzie jeszcze Round to Euro na moim kanale, najprawdopodobniej na sto, na sto procent. Yy, I co? I będzie pewnie Euro i, i kolejne sezony Ekstraklasy i Champions. I tu wam chcę pokazać, ten album jest yy, generalnie tam gdzieś na filmiku pokazany kompletny. Mam go y, całego skompletowanego. Tylko pojawił się taki problem. Limitki Nowaka, Filipczuka, Maka, Quintany, Pawłowskiego i Zachary. Jeśli ktoś z was ma choć jedną tą limitkę, to ja naprawdę się wymienię za superkarty czy zapłacę. Naprawdę, jak ktoś nawet nie ma powtórki, tylko ma po prostu tą kartę, napiszcie i jakoś się naprawdę dogadamy, bo mi bardzo zależy, żeby tą edycję mieć całą. Te limitki są fajne, a ja nie lubię mieć czegoś nieskończonego. Jeśli ktoś ma właśnie taką jedną z tych sześciu limitek z Ekstraklasy czternaście piętnaście, to super. No i na dzisiaj to będzie chyba tyle.
Co tu dużo mówić. Yy, tak jak mówiłem, poprzednich edycji już chyba nie będę się za to brał. Tylko tą ekstraklasę poprzednią, a Champions i jakieś tam Eura yy, i, i mistrz, Eura, czy w Korei, czy dwa tysiące dwanaście, czy Round to dwa tysiące dwanaście słyszałem, że też było, no to, to już, czy World Cup, to też już nie będę się za to brał, bo to dopiero zacząłem zbierać i już nie będę się cofał, po prostu skończę ekstraklasę i będę co roku te dwie edycje, no plus ewentualne Round to Euro, czy Euro, czy następne mistrzostwa. Dobra, bardzo się rozgadałem, ale chciałem wam powiedzieć, co będzie na kanale i pokazać wam właśnie mój brak z czternaście piętnaście. Resztę albumów wam też tak będę pokazywał, ale na razie nie, bo właśnie jeszcze cztery wymiany mają przyjść. A więc tutaj naprawdę, jak ktoś ma chociaż jedną z tych sześciu limitek, tam sobie przewincie jakie, to no to bardzo fajnie by było, abyście napisali i dogadamy się. Także koniec z gadaniem. Na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie, dzięki za pięćdziesiąt jeden subskrypcji. Jest dziewiątego kwietnia na tą chwilę. Pewnie jutro ten filmik będzie, także dzięki, siemano.